Co to może być? Co tu jest narysowane?
Tu chyba moje tory są.
Wiesz co, to trzeba nożem to przeciąć. Wujek, przynieś no, albo nożyczki, albo nożem.
Postaw to pudełko na ten, tak żeby
Gdzie są, Aga, nożyczki?
Spójrz, mama, ale tory.
zostało
Ale tory!
na spodzie.
Aga, gdzie są nożyczki?
Pudełko, żeby się nie wysypało, nie?
Wysoko.
Tutaj jest
Gdzie wysoko?
Mhm. Wiesz co?
Postaw to pudełko tak ten.
Tak, popatrz, tu ma takie rączki i tak musi stać.
Na górze, Jacek, nie, nie.
Gdzie?
Na górze tu.
A.
Ale mosty.
I co?
Ale światełek nie ma.
I to są faktycznie tory?
To są rzeczywiście tory. Uważaj, bo się zaciachasz.
No.
Ale nie ma oczywiście światełek.
No poszukaj, no otwórz pudełko.
Jak to otworzyć?
Tam jest taka dziurka, a z drugiej strony chyba też. I podnieś. O, widzisz. Ale...
O.
Ojej, ale babcia by zarobiła.
<laughs>
Ojej, tu wszystko trzeba osobno rozpakowywać.
Ojej. Uuu.
Co to?
Jakiś chyba... To chyba moje tory.
Go ostrożnie, ostrożnie, nie machaj tym tak.
Tory.
To chyba jakiś most.
Most.
Tak. Most.
To drugi.
Chcę teraz sobie budować.
No dobrze. Ale to co przyniósł ten Mikołaj, to co miał przynieść?
Tak. Sygi. Co teraz?
Jesteś zadowolona?
Bardzo.
Bardzo.
Co?
No. A jak teraz?
No musisz popatrzeć się na obrazek i tak zrobić, na obrazku jest.
Tam są obrazki. Ten obrazek. A wiesz co, jeszcze lepiej by było, jak papiery byś pozbierała, wyrzuciła, by ci nie przeszkadzały. Wiesz?
Aha, spójrzcie.
No. To pomachaj mamie, bo mama cię nagrywa. Pomachaj rączką i... <laughs>